A witaj ta cepry. W tym specjalnym odcinku chciałem was zapytać o jedną rzecz. Po kigo grzyba wy wrzuca tato do kumina? Łodwazniki, rąbanice, siekiery, młotki, je jedne takie. O, nawet dęks od krowy. Ja nie mam zielonego pojęcia, skąd się wziął ten pomysł. Chyba że was zainspirowała jedna telewizja, nie powiem jaka, ale oczywita wieta, o którą chodzi. I takie mam pytanie, czy wasze kuminy cierpią na niedobór żelaza? Że tyle tego tam wrzucota? No to to jest dramat. Te wszystkie biedne kuminioze muszą się namęczyć, żeby je wykopać, wybrać z kuminów, ręce se poobtegowywać. Nie ma najmniejszego sensu. A ty se tak nie patrz, bo pewnie sam wrzucałeś i teraz tak wyglądasz. Więc moje drogie cepry, jeżeli kumin wam się zapchał, to nie wrzucaj ta tych wszystkich młotków, siekierów, łodwazników. Kumin to nie je waga. No chyba że rzeczywiście mają niedobór żelaza, no to zalecam włożenie wkładu do kumina, a nie jakiegoś tam żelastwa. No we łbie się nie mieści krucafuks. Więc jeszcze raz powtórzę. Nie wrzucać żelastwa w kumin, weź ta to lepiej na złom zanieść ta, będzie tam mieli więcej dudków, żeby zapłacić kuminiarzowi za rzetelne czyszczenie. Gdybym ja coś takiego odwalił, to by mnie Hanuś to powiesiła, no nie, poka- nie powiem gdzie, ale pewnie się wszyscy domyślą to. Taka prawda, taka prawda, no siekiera. Dziodek mój Stazyk pewnie się w grobie przewrócą dupu do mnie, jakbym coś takiego zrobił. No ale cóż. Podejrzewam, że telewizja, która oczywiście moderuje cały nasz wygląd, jak to wszystko się mo, by pewnie to zatwierdziła jako dobry pomysł, no bo jak, no trzeba sobie w życiu jakoś radzić, nie? I takie pomysły podsuwać. No cóż, moi drodzy państwo, następnym razem zobaczycie tutaj kuminioza, bo obecnie jest pewnie zajęty wyciąganiem z kuminów jakichś cudawianków lub innych osprzętów gospodarstwa domowego. Będzie tu on, znowu będzie pitolił jakieś głupoty, ale porządne głupoty, żebyście tam widzieli.
I pamiętajta, żeby zostawić subika, żeby kliknąć łapkę w górę i żeby oglądać ten kanał. Za często się tu nie pojawia, ponieważ jesteśmy tak zapracowani. No ja również, bo ja muszę wypasać się, bo nie mam łowiec, bo niestety górol jestem, ale nizinny i niestety stepów tutaj nie ma, więc nie ma co wypasać. Tyle. Kłaniam się wysoko po same oko. Cześć!